Niska samoocena to jak jazda przez życie z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Maxwell Maltz. Już wiecie, że mam problem z samooceną. Pracuję nad tym ciężko, pracuję też długo, tym niemniej wciąż miewam momenty, w których nie czuję, że mam wartość. Również dla siebie. Gdy wróciłem z terapii, bardzo chciałem zadośćuczynić. Wszystkim chciałem zadośćuczynić, doszukując się win popełnionych i takich, które mi się wydawały. Wiedziałem również, że było wiele momentów, których nie pamiętałem. Kupowałem różne rzeczy dzieciom, żonie, próbowałem przepraszać wiele osób. Bez sensu to było z dwóch powodów. Powód pierwszy był taki, że zapomniałem o drugiej części kroku dziewiątego. Przestałem szukać przeprosin i osób, którym zawiniłem lub mi się tak wydawało. Drugi powód jest dużo ważniejszy. Zapomniałem o tym, że w tym wszystkim zapomniałem o tym, że jest jeszcze jedna osoba zraniona przeze mnie, ja sam. Zapomniałem, że w tym wszystkim zadośćuczynieniu sobie. Wciąż zdarza mi się zapominać. Kochanie siebie jest trudniejsze niż kochanie innych.